Witaj. Wiedźma, a może współczesna szamanka? Kim jest dzisiejsza kobieta? To kobieta, która czuje zjednoczenie ciała, umysłu i ducha. Dba o równowagę. Jest w kontakcie ze sobą samą. Mocno stąpa po ziemi i uważnie słucha siebie i innych. Ufa swojej intuicji i emocjom, czując sercem. Odkrywam mądrość skrytą w starych przekazach Ajurwedy, by wspierać siebie i innych. Wiem, jak pożegnać to, co pragnie odejść. Widzę wokół siebie to, co jest we mnie. Wierzę w moc słów. Wiem, że kształtują rzeczywistość i używam ich świadomie. Jestem łagodna, ale i stanowcza. Jestem kochająca, jednocześnie pełna mocy. Potrafię współczuć, ale i być groźna. Rozwijam swoją świadomość. Stoję w mocy i prawdzie, tworząc zmiany dla siebie i całego świata. Moją misją jest dzielić się wiedzą i doświadczeniem, które zdobyłam Tobą i każdą osobą, która jest zdecydowana i gotowa na tworzenie pozytywnych zmian w swoim życiu. Więc jeśli też należysz do kobiet, które chcą wiedzieć więcej, chcą widzieć więcej, chcą słyszeć więcej, chcą czuć więcej, zapraszam Cię do kontaktu. Miej cudowny czas.